O tym, jak zmieniają się umowy najmu na rynku nieruchomości, będę rozmawiał z panem dyrektorem Dariuszem Węglickim, dyrektorem zarządzającym Catella Polska. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Znikają umowy krótkoterminowe. Takie informacje pojawiają się coraz częściej. No ale to były chyba umowy takie quasi hotele, prawda?
No, ja rozumiem, że ma pan na myśli taki zwany rynek najmu krótkoterminowego, czyli w zasadzie na doby. No i to jest ten rynek, który został zdecydowanie dotknięty epidemią koronawirusa. Nie ma turystów, nie ma delegacji. To ci wszyscy, którzy wynajmowali krótkoterminowo, zostali dotknięci poprzez kryzys, więc rzeczywiście tego typu najmów jest dużo mniej niż było. W szczególności było dużo mniej w marcu, kwietniu, maju. W tej chwili no, trochę się zaczęło to ożywiać.
Inaczej działa ta część rynku, jeżeli chodzi o wynajmowanie mieszkań dla menedżerów, którzy przyjeżdżają do jakiego innego miasta, żeby tu pracować przez kilka miesięcy, restrukturyzować jakąś firmę na przykład, uchronić ją przed upadłością. No, tu przypuszczam, że bardziej dominowały umowy na, powiedzmy, półroczne. Czy takie umowy to pan by traktował jako krótkoterminowe, czy inaczej?
W prawie polskim to pojęcie najem długoterminowy, krótkoterminowy nie są do końca zdefiniowane, no ale umownie przyjęło się, że wszystko, co jest do jednego miesiąca, to jest krótkoterminowe, powyżej jednego miesiąca to jest długoterminowe. Natomiast praktyka pokazuje i zasady funkcjonowania inwestorów, funduszy inwestycyjnych, że takim minimalnym okresem, na które fundusze chcą wynajmować mieszkania w formule długoterminowej, to jest 6 miesięcy, czyli 6 miesięcy i dłużej. Więc jak gdyby no, powstała ta dziura, to znaczy te wszystkie najmy, które są powyżej miesiąca, to jest charakterystyczne, na przykład przez Booking.com można wynająć tylko do miesiąca, czyli krótkoterminowo, tak? No a dalej mamy 2, 3, 4, 5 miesięcy i dopiero od 6 miesięcy bardzo wielu inwestorów instytucjonalnych wynajmuje jako długoterminowo, przy czym standardowo umowy są podpisywane na rok mniej więcej, później przedłużane, czyli praktyka pokazuje, że jest to dłuższy okres czasu niż te 6 miesięcy, zazwyczaj rok. No i w tym momencie pytanie, które my sobie też zadajemy jako inwestorzy, to czy w Polsce jest miejsce właśnie na te osoby, które przyjeżdżają albo zrestrukturyzować firmę, albo doradzić zarządowi, albo mają projekt w Warszawie i muszą bywać 3 dni w tygodniu na przykład w Warszawie, ale taki projekt ograniczy się do 3-4 miesięcy. Wydaje mi się, że ten rynek, oczywiście u indywidualnego właściciela mieszkania można zawrzeć taką umowę najmu, ale nie wszyscy są szczęśliwi, mając kogoś na tak krótki okres czasu.
Więc ja widzę pewną przyszłość przed tego typu rynkiem umów najmu, które są definiowane jako długoterminowe, ale praktycznie sprowadzają się do tego, że najem jest zawarty na jedynie kilka miesięcy. Oczywiście tutaj trzeba pomyśleć o tym, że taki ktoś, kto przyjedzie na 2 albo na 3 miesiące, nie przywiezie ze sobą wszystkiego, więc te mieszkania też muszą być trochę inaczej, lepiej wyposażone, domeblowane, żeby zapewnić pewien komfort funkcjonowania. Więc potencjalnie jest taki segment rynku do zagospodarowania. Wydaje się, że sporo zagospodarowały ten segment wcześniej hotele, natomiast pytanie, czy każdy chce mieszkać w hotelu. Ta kameralność pewno ma swoją wartość.
Czyli jak pan zareagował na sytuację związaną z koronawirusem? Skrócił pan okres umów najmu, czy wydłużył, czy pozostały one na przykład bez zmiany, a obniżył pan cenę?
Ceny i tak mam niskie, więc nie bardzo mogłem obniżyć. Czasami jestem gotowy dać jakieś wakacje czynszowe. Ja po prostu ani skracałem, ani wydłużałem. Wprowadziłem nowy produkt, wprowadziłem nową opcję wynajmu, która się troszkę różni chociażby serwisem dodatkowym, który taki najemca może dostać. Czyli jak ktoś chce wynająć długoterminowo, to musi podpisać umowę na 6 miesięcy i wtedy albo przywozi swoje rzeczy i się wprowadza, albo wprowadza się do mieszkania umeblowanego. Natomiast jeżeli ktoś chce być tutaj krótko, to dostaje mieszkanie, gdzie ma wszystko łącznie z automatem do kawy i filiżankami.
A patrząc na cały rynek nieruchomości, dominowały umowy bezterminowe. Czy ta niepewność po stronie wynajmujących i najemców spowoduje, że coraz więcej umów będzie na czas określony? Jakie są pana przewidywania?
Znaczy, jeżeli były umowy bezterminowe, to być może pomiędzy osobami fizycznymi, właścicielami mieszkań, natomiast celem funduszu jest tak naprawdę zarabianie pieniędzy dla inwestorów, czyli tak jak w centrum handlowym zawiera się umowę na 5-10 lat, no bo to jest gwarancja, że ten ktoś, kto włożył te pieniądze w centrum handlowe, dostanie zwrot z zainwestowanych środków. Tak w mieszkaniach moim zdaniem dominowały i będą dominowały dalej umowy na czas określony, bo zwykle jak ktoś przyjeżdża na okres dłuższy niż pół roku do pracy albo jak zatrudnił się w pracy w innym mieście, no to wie, że będzie pracował rok, dwa, trzy, no taka perspektywa pracy, zastrzeżenie sytuacji specjalnych, kiedy ktoś po prostu nie odnajduje się w tej pracy, to jest co najmniej dwuletnia, więc standardem moim zdaniem będą umowy roczne z opcjami przedłużania na następne okresy.
O tym, jak zmienia się najem krótkoterminowy i długoterminowy, rozmawiałem z panem Dariuszem Węglickim, dyrektorem zarządzającym Catella Polska. Dziękuję za rozmowę, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.